Pokój i dobro, albo megowannę. Dzisiejszy odcinek jest zatytułowany Tolkien i wiara. Podstawowym założeniem teologii duchowości jest to, że człowiek jest otwarty na Boga i człowiek pragnie Pana Boga. Ma taką potrzebę chwalenia Pana Boga, zaproszenia go do swojego życia. Po łacinie powiemy Homo capax dei. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że ma to odzwierciedlenie w życiu Tolkiena, w jego życiu duchowym. W liście do pewnej osoby pisze tak, pozwólcie, że zacytuję: Można zatem powiedzieć, pisze Tolkien, że głównym celem życia dla każdego z nas jest powiększać naszą wiedzę o Bogu i pod jej wpływem, wielbić Go oraz Mu dziękować. Robić tak, jak mówimy w hymnie Chwała na Wysokości Bogu. Chwalimy Cię. Błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest Twoja chwała. Tak pisał Tolkien o swojej wierze w Pana Boga. Tolkien pisał bardzo dużo listów i bardzo często kończył listy pewnymi sformułowaniami. Pozwólcie, że znowu je zacytuję. Pisze tak: Niech Bóg macie w opiece, mój synu, stale się za Ciebie modlę. Albo będę się za Państwa modlił nieustannie. W kolejnym liście pisze tak. Modlę się za Ciebie. Mam wrażenie, że Bóg jest zawsze gotów odpowiadać na moje modlitwy. I jeszcze jedno. Módl się za mnie, Tolkien prosi. Bo bardzo tego potrzebuję. Kocham Cię. W swojej twórczości Tolkien wykrował swojego... Boga. I pozwólcie, że porównamy go z prawdziwym Bogiem, w yy, którego my wierzymy, który prawdziwie oczywiście istnieje. Jest bardzo dużo podobieństw, chociażby takie. Jest to Eru Iluvatar, Bóg w śródziemiu, w Ardzie. Słowo Eru oznacza ten, który jest. Jest to bardzo podobne do jestem, który jestem. Idźmy dalej. Pan Bóg w Księdze Rodzaju stwarza w taki sposób, że Bóg mówi, Bóg mówi, coś się staje. I oddziela jedno od drugiego. U Tolkiena Bóg stwarza poprzez muzykę. Bardzo ciekawa koncepcja. Bóg u Tolkiena, ten Bóg wymyślony oczywiście, nie ma początku. Podobnie jak nasz prawdziwy Pan Bóg, który również nie ma początku. Bóg Utolkina, ten wymyślony, jest piękny, jest dobry i kocha, przede wszystkim kocha, troszczy się o swoje stworzenie. Nasz Bóg, ten prawdziwy, jak wiemy, oczywiście, że również kocha, troszczy się, jest bardzo miłosierny, jest to największy przymiot Pana Boga, tego prawdziwego. Utolkina, Pan Bóg na początku stwarza anioły, troszeczkę podobnie jak u nas. Anioły również są stworzeniem. U Tolkiena można wyczytać, że Pan Bóg, czyli Eru Iluvatar, zaszczepił w sercach swoich stworzeń, a szczególnie ludzi, taką bardzo głęboką tęsknotę za nim. U nas jest podobnie, nasze serce. Pan Bóg je tak stworzył, że również tęskni. Ciągle tęsknimy za stwórcą, za Panem Bogiem. Na koniec warto jeszcze dodać taką rzecz, nazwijmy to eschatologiczną. Pan Bóg oczekuje ludzi w niebie, utulkina. Można tak powiedzieć, u nas jest tak samo. Pan Bóg czeka na nas, kiedy do niego powrócimy, bo tam jest nasze miejsce na całą wieczność. Tych podobieństw, o których, o których mówiłem, jest oczywiście o wiele, wiele więcej. Jeżeli ktoś z Was zna owe, może oczywiście je umieścić w komentarzu. Bardzo zachęcam do tego i zapraszam do lajkowania, do subskrypcji naszego kanału i śledzenia dalszych, kolejnych odcinków, które mam nadzieję już niedługo się pojawią na Marii.